Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale z serii Wybierz kartę. Jest to kolejny film, który tutaj pozwoli Wam samodzielnie wybrać konkretny, e, konkretną tutaj grupę kart, która odpowie Wam na Wasze pytanie. A dzisiaj e, naszym pytaniem, a raczej Waszym pytaniem do kart będzie mm, to, o czym myślicie, to jaki problem macie, to z jaką, o jaką sytuację pytacie. Będzie to ogólnikowe czytanie. Każdy indywidualnie pomyśli o swojej dobranej, konkretnej sytuacji, o którą chce zapytać i ma szansę wylosować trzy spośród trzech grup kart odpowiedź dla siebie. Także mam nadzieję, że takie czytanie Wam się spodoba i zapraszam już do podglądu, do, podglądu na karty. Jak widzicie, przygotowałem tutaj trzy zestawy kart. Nawet nie wiem, jakie to są karty. Nie wiem, jakie to są karty nawet, kochani, szczerze. No i yy, zaraz będziemy sobie je wybierać. Zapalę tylko świecę, okadzę przestrzeń e, i już możecie się zastanawiać, który z kamieni wybrać. Czy chcecie wybrać e, kamień fioletowy, czy kryształ górski, czy czarny turmalin. Możecie się już powoli zastanawiać, ja tylko oczyszczę przestrzeń. Um, no i zaraz przejdziemy do interpretacji, kochani. E, zaraz przejdziemy do interpretacji. Oczyszczę przestrzeń. Odpowiedzcie karty, odpowiedzcie, udzielcie rady dla moich pytających. A więc tak, zastanówcie się chwilę i wybierzcie tutaj konkretny, e, konkretną grupę kart. Możecie zastopować film, bądź się chwilkę zastanowić. Dobrze, jeżeli już wybraliście konkretną grupę kart odnośnie waszego problemu, odnośnie sytuacji, o którą chcecie zapytać, bardzo indywidualną, może intymną, może to sprawa pracy, może to sprawa miłosna, może to sprawa jakaś inna osobista, nie jest to czytanie sprecyzowane, więc e, powinno tutaj z tobą zarezonować, niezależnie od tego, o co pytasz. Ja wezmę łyczka kawy. Dobrze, dla osób, które wybrały tę grupę kart. Zobaczmy, co karty mają do powiedzenia. Hmm. Mhm.
Karty tutaj radzą, że jeżeli chodzi o problem, o który pytasz, e, sytuację, o którą pytasz, powinieneś, powinnaś zostawić coś za sobą, rozpocząć coś nowego, nie rozgrzebywać, skupić się na sobie, może troszeczkę tutaj e, odizolować, e, albo i być takim e, naprawdę kimś władczym, e, myślącym o sobie, o swojej przyszłości e, i o tym, jak chce budować swoją tutaj przyszłość, tak? Um, także bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, ciekawe tutaj połączenie. Być może, jeżeli chodzi o sprawę, o którą pytasz, za bardzo patrzysz w przeszłość, ale nie martw się, bo problemy odejdą. Szóstka mieczy mówi o tym, że odchodzimy w dal od czegoś, wyruszamy w podróż po nowe, stare odchodzi. Więc to byłoby takie tutaj um, takie wskazówki od kart, um, aby um, wierzyć w to um, i budować swoją, swoje życie i mieć przekonanie, że problemy odchodzą, bo one odchodzą. Jeżeli masz jakiś problem w osiągnięciu jakiegoś swojego celu, to będzie to chwilowe, najgorsze już jest za wami. No i zobaczmy, jakie jest przesłanie z ogrodu duszy dla was. No właśnie, twórz światy, w których twoja dusza czuje się jak w domu. To jest dokładnie to, o czym ja, kochani, powiedziałem. Nie przejmuj się informacjami, które płyną ze świata zewnętrznego. Dzisiaj skup się na swoim sercu i twórz swój piękny, dobry, radosny świat. Masz pełne prawo odczuwać szczęście i radość. Ciesz się tym, ciesz się tym dniem i bezcennym darem swojego życia. Kochani, to jest bardzo, ale to bardzo fajne czytanie. Mam nadzieję, że wyciągnięcie tutaj z niego lekcję. Ja sobie tylko muszę tutaj jedną rzecz zrobić, ponieważ, ponieważ nie zrobiłem jednej rzeczy. Mhm. Już, już przejdę już za momencik do, do drugiego czytania, kochani. Um, Okej. I tutaj mam. Mhm. Dobrze. Eee, jestem. Także tak, tak jak mówiłem i tak jak karty pokazują, twórz, bądź twórczy, ciesz się ze swojego życia, buduj swoją przyszłość i nie martw się e, tym, co jest już czasem przeszłym tak naprawdę. Nie przejmuj się informacjami, które płyną ze świata zewnętrznego. Dzisiaj skup się na swoim sercu i twórz piękny, dobry, radosny świat. To jest odpowiedź na wasze pytanie. Teraz drugi zestaw kart. No zobaczmy, jestem bardzo ciekaw.
Sytuacja, o którą pytasz, może to być takie odizolowanie się, zrezygnowanie bądź zamknięcie się w kokon po to, aby bronić siebie i swojej tak jakby duszy, fortecy, swojej prywatności może, więc sprawa, którą, którą pytasz, może właśnie wyglądać w ten sposób, że tak to właśnie wygląda, że ty się odizolowywujesz, ty nie chcesz rozmawiać, nie chcesz się integrować, ponieważ bronisz siebie, swojego komfortu i swojej prywatności. Także tak. A zobaczmy, co tutaj mają do, prze- do przekazania karty. O sprawę, o którą pytasz, um, tutaj um, już, już mówię. Jak się ubrudziłam, widzę Palo Santo. Czas rozpocząć nową przygodę. Zostaw za sobą przeszłość bez żalu. To, co było, spełniło już swoją funkcję. Czas rozpocząć nową przygodę. To, co najlepsze, dopiero jest przed tobą. Kochani, i co ja, my, co ja uważam przez te, e, przez tę, przez te karty? Eee, się ubrudziła. Ja uważam, że wy za bardzo patrzycie w przeszłość, zamykacie się w kokon i wy nie zrealizujecie tej sytuacji. Jeżeli wy nie bardziej nie będziecie asertywni i nie będziecie dążyć do tego, czego chcecie, czego pragniecie. Być może macie jakieś tutaj plany, szanse, chęci realizacji na coś, ale wy tego nie robicie ze względu na to, że boicie się. Boicie się, macie żal o coś w przeszłości, może się do czegoś zraziliście, albo nie chcecie podjąć ryzyka, zamykacie się w tej bańce, tworzycie ten kokon. A, a może warto, może warto, tak jak powiedziało to przesłanie, czas rozpocząć nową przygodę, zostaw za sobą przeszłość bez żalu. To, co było, spełniło już swoją funkcję. Ja myślę, że kartą rady, jeżeli tutaj wybrałeś te, wybrałeś, wybrałaś tę grupę kart, em, zadając tutaj pytanie, czy to o miłość, czy to o relację, czy to o pracę, czy to o firmę, czy to o coś innego, to przestać się izolować i ruszyć, zawalczyć, czy to o pracę, czy to o zainteresowania, pasję, czy to o relacje. Nie miejmy już żalu o coś, tylko działajmy, rozpocznijmy przygodę. No i to był drugi zestaw kart, a teraz trzeci zestaw kart. Osoby, które wybrały czarny turmalin. Zobaczmy, co karty mają do powiedzenia.
Karty mówią tutaj, że poprzez e, takie, mm, taką, taką gotowość do działania, chęć udowodnienia czegoś, możemy coś stracić. E, być może za bardzo będziemy chcieli postawić wszystko na jedną kartę i możemy coś stracić. E, nie bądźmy tacy uparci, nie dążmy po, tu, po trupach do celu. Uważajmy, żebyśmy czegoś zbyt bardzo nie stracili i żebyśmy później nie żałowali. Doceńmy to, co już mamy, a nie do, doceńcie już to, co macie, a nie gońcie za czymś ciągłym. Na nowo, na nowo, na nowo i na nowo. Także takie przesłanie, takie przesłanie, takie, tak, tak karty mówią. A teraz przesłanie. Praktykuj sztukę odkrywania siebie. Kim jesteś? Czego pragniesz? Jakie są twoje marzenia? Posłuchaj swojego wewnętrznego głosu. Pisz, medytuj, słuchaj swojego serca. Usłysz głos swojej intuicji. Ono cię poprowadzi. No właśnie. Jeżeli tutaj wybraliście tę grupę kart i odnośnie do waszego pytania, do waszej sytuacji, wasza intuicja podpowie wam, że bardzo dużo ryzykujecie, że być może za bardzo się tutaj ee, możliwe są straty, ale was ciągnie. Może jest to odpowiedni czas, by się wstrzymać. Hmm. Posłuchaj swojego serca, ale doceń też to, co masz. Nie goń ślepo, a po prostu niech dusza cię prowadzi. Niech to będzie etapem rozwoju, a nie pogoń za czymś bardzo ślepym, tak? Także tak. To jest tutaj e, trzecie przesłanie od kart, e, jakie chciałem powiedzieć. E, mam nadzieję, że czytanie Wam się tutaj podobało. Jeśli tak, bardzo się cieszę. No i e, napiszcie mi, czy, czy czytania z Wami rezonują, czy się zgadzają. To byłoby na tyle. To są takie trzy krótkie przesłania. E, trzy krótkie tutaj e, informacje e, z serii Wybierz kartę. Sprawa, o której myślisz. E, mam nadzieję, że takie czytania Wam się podobają. Jeżeli seria Wam się podoba, zostaw łapeczkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. Gdzieś tutaj na dole jest guziczek, pamiętaj, żeby go wcisnąć. No i co? No i żegnam się z Wami, tak?
Do zobaczenia w następnych czytaniach z serii Wybierz kartę. Buziaki, kochani, buziaki. Pozdrawiam Was gorąco. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia wkrótce.